Piotr Mróz jest znów zakochany. To burzliwa relacja. Piotr Mróz, znany przede wszystkim z roli starszego aspiranta Kuby Roguza w serialu Gliniarze, zdobył sympatię widzów nie tylko dzięki aktorskiej charyzmie, ale również dzięki zwycięstwu w programie Taniec z Gwiazdami w 2021 roku. Poza ekranem aktor znany jest z aktywności sportowej i zaangażowania religijnego. Do niedawna był singlem, ale teraz to się zmieniło. Piotr Mróz przez kilka lat był w związku z Agnieszką Wasilewską, modelką i Miss Polski 2014. Para zaręczyła się w maju 2022 roku w Sanktuarium Matki Bożej w Licheniu, co było dla aktora wyjątkowym momentem w życiu. Niestety, związek nie przetrwał próby czasu i zakończył się rozstaniem w 2024 roku. W rozmowie z Małgorzatą Opczowską w podcaście Dramageddon Mróz otworzył się na temat przyczyn zakończenia relacji. Gdy jestem zaręczony, myślę o tej osobie bardzo poważnie. Zauważyłem jednak, że nasze drogi i priorytety zaczęły się rozjeżdżać, szczególnie w ważnych kwestiach, wyznał aktor. Piotr Mróz znów randkuje. Choć rozstanie było dla niego trudnym doświadczeniem, Piotr Mróz nie zamknął się na nowe uczucia. Jak sam przyznał, od jakiegoś czasu spotyka się z kimś nowym, choć relacja jest daleka od stabilności. Spotykam się z kimś, ale status związku to skomplikowany. To burzliwa relacja, ale jednocześnie daje mi dużo satysfakcji i emocji, o których już zapomniałem. Przez prawie rok byłem sam, zanim poznałem tę osobę, zdradził. Aktor podkreślił, że z natury jest związkowcem, a życie w pojedynkę, choć miało swoje plusy, nie było dla niego łatwe. Największym wyzwaniem okazało się ponowne otwarcie na obecność drugiej osoby. Aktor wspominał sytuację, gdy nowa partnerka pojawiła się w jego mieszkaniu, co wywołało u niego mieszane uczucia. To jest bardzo niebezpieczne, wiesz, bycie singlem. Uzależnia i później ciężko kogoś wpuścić do swojej przestrzeni. Mamy swoje nawyki, przyzwyczajenia. Pamiętam, jak ta kobieta pojawiła się w moim mieszkaniu. Nagle coś było nie na swoim miejscu, czegoś nie mogłem znaleźć. To zaburzyło mój uporządkowany świat, opowiadał w wywiadzie.